Cześć, witajcie już na trzecim filmie na kanale Modele z Pasją. I dzisiaj mamy trzy modele, znaczy w zasadzie cztery. Nowe. Trzy modele przyszły chyba wczoraj, nie pamiętam, no wczoraj. Trzy modele przyszły. O, sobie najpierw zaczniemy od tych. Okej. Mamy trzy modele serii kultowe auta PRL-u zamówione na internecie. W fajnych cenach i mamy tutaj na pierwszy, chyba najlepszy model, albo z najlepszych, Fiata 127P. Krzywe lusterko ma trochę. Jest to Fiat 127P serii kultowe auta PRL-u Cup numer 72 chyba. Już nie pamiętam, mogę gazetki pokazać. Okej, mamy tu gazetkę już od Fiaciora. Mogę pokazać tutaj. Gazetkę od Fiaciora mamy. No. I modelik ładny, nie ma żadnych tutaj jakby uszkodzeń. Lusterko nie, jedynie takie mega krzywe jest. Jest to właśnie Fiat 127P. Ostatnio takiego spotkałem na prawdziwo. Przed domem kogoś. Kolejny model to jest Fiat 128P 3P. I tutaj mamy właśnie... Ma dziwne światło z tyłu, naprawdę. Lusterko już jest normalne, wycieraczki też są fajne, ale mogły być lepsze. No. To jest z serii kultowa auto PRL-u Cup numer 91, jak patrzę na gazetkę. I teraz, widzowie, mam dla was zadanie. W komentarzach napiszcie, czemu, jak jest Fiat 128P, to czemu jeszcze jest 3P do tego? Bo ja tego nie mam pojęcia i chciałbym się od was tego dowiedzieć. Tu mam fajny bak, o. No. I kolejnym, ostatnim modelem w tej paczce zamówionej jest Trabant 601 z serii Cup, kultowa auta PRL-u, numer drugi. Taki leciutki ten model jest bardzo, plastikowy ma dach bardzo. Lusterko ma fajne też, wycieraczki ma. Więc nie ma co się czepiać, niczego. Tylko ten dach plastikowy jest taki niesolidny mi się wydaje ten model jest teraz.
Właśnie. I tutaj model, który jest kupiony dzisiaj. Jak wiecie, wyszła nowa seria Kultowe Maluchy. I ta seria już była, ale znowu wyszła, tylko więcej modeli jest w niej, a zaledwie o dwa albo trzy, albo cztery, już nie pamiętam. Ja zamówiłem sobie prenumeratę, a dzisiaj spotkałem w kiosku ten numer pierwszy i mówię, kupię sobie może na jakąś konwersję. Fajny ma hak z tyłu, tego się nie spodziewałem po tym modelu. To jest numer pierwszy właśnie serii Kultowe Maluchy od Hachette. Ja go dostanę kolejnego, bo w prenumeracie dostanę. Więc super. A jeszcze tutaj jak hak, to ja coś przetestuję. Zaraz wracam. Ok, tu mamy przyczepkę Niewiadów N126 i ona jest z serii Kultowe Auta PRL-u. Wydanie specjalne. I teraz sobie zobaczymy, jestem ciekawy, jak to tutaj pasuje. O, ledwo, ledwo, naprawdę lepiej tak nie ciągnąć, lepiej nie przesuwać, lepiej tego przenosić, bo ten hak jest chyba z serii, jak dostanę numer trzeci, to zobaczymy, czy ta niewiadówka ma jakby mniejszy otwór w tym. Więc no. To chyba na dziś wszystko, bo ja tutaj chciałem pokazać tylko te modele. Może niedługo moich konwersji zrobimy, może w kolejnym filmiku. No, hak fajny tutaj właśnie z tyłu jest najładniejszy jest tył, według mnie. Mam takiego podobnego z 40-latka. Przód by mógł być trochę taki bardziej wyraźny, te kierunki są takie słabe, nie powiem. Mogłyby być lepsze. Koła takie bardzo przybite do ziemi jakby, tak się ciężko, tak dziwnie, o, pyk. No, jak to maluch, ale naprawdę mnie zaskoczył, jak go zobaczyłem. Mnie zaskoczył pod względem wykonania. No, więc to na dziś wszystko. To zrobimy jeszcze fotkę taką fajną, bez przyczepki. Pyk, pyk, trzy nowe modele. Więc na razie, pa.